Drodzy widzowie, dzisiaj z nami w studiu Róża Szafranek, która powie nam trochę, jak wygląda świat organizacji i H R-u. Może zacznijmy od tego, czym w ogóle jest H R?
Dzień dobry, cześć. Cieszę się, że mogę tu być.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć jeszcze raz. H R to jest taki dział w organizacji, który się zajmuje ludźmi. I jak popatrzymy sobie, jak to kiedyś wyglądało, no to mamy bardzo dużo takich opowieści o tym, że H R to kadry, czyli właśnie formalności, papiery i tak dalej. No ale dzisiaj widzimy, że ten dział ludzki, w ogóle zarządzanie ludźmi w organizacjach jest tak kluczowe, że to nie są tylko papiery i kadry i po prostu, wiecie, taka stereotypowa baba z wąsem, której po prostu wszyscy się jej boją, taka stara kadrowa ze stereotypu, z P R L-owskich dowcipów, tylko to są ludzie, którzy się zajmują tym, żeby firmy były efektywne. No bo ludzie w organizacjach to nie jest tak, że to jest jakiś, nie wiem, osobny temat, a biznes idzie sobie, tylko biznesy opierają się na ludziach. Więc to, jak te biznesy od strony ludzkiej będą poukładane, jest kluczowe. Więc dzisiaj H R jest takim partnerem dla biznesu, który mierzy, liczy i wprowadza mechanizmy w ludziach, no i sprawia, że firmy są sensowniej poukładane.
Okej, a dla ekonomistów praca to jest głównie zarobki, rozwój ekonomiczny i tak dalej. A co jest jakby najważniejsze dla ludzi pracujących w H R-ze?
Mhm.
Czym jest ta praca tak naprawdę?
Mhm. No to jest w ogóle ciekawy temat a propos tych ekonomistów, nie? To znaczy ekonomiści liczą to, jakie rzeczy się w firmach opłacają.
Mhm.
No i jak popatrzymy sobie na to, jak na przykład w latach dziewięćdziesiątych albo we wczesnych latach dwutysięcznych to wyglądało, to totalnie było tak, że po prostu ludzie byli osobno, a kasa była osobno. Czyli trzeba było docisnąć ludzi z jednej strony, trzymać ich za mordę, a z drugiej strony było tak, że o, tu owocowy wtorek, H R-owiec się zajmował, żeby było milutko, żeby było fajnie, a teraz widać, że jak się uczciwie rozmawia z ludźmi, że jak się im powie, to musisz, tego nie możesz, taka jest zasada, to ci damy, ale tego ci nie damy, no to okazuje się, że hmm, lol, jak się pracuje z ludźmi jak z dorosłymi i się rozmawia z dorosłymi jak z dorosłymi i tak też się ich traktuje, no to okazuje się, że takie organizacje są dużo bardziej efektywne, nie? Czyli ym, ten trend ekonomiczny się też odwraca i ekonomiści mówią, zatrudniajcie ludzi, którzy są inni od was. Róbcie tak, żeby ta komunikacja była uczciwa, transparentna i żeby to realnie mówić, co się robi ludziom, a nie właśnie tutaj dociskamy, a tutaj owocowy wtorek. Tutaj mi, mi, mi terapeuta firmowy i udawanie po prostu zabawa jak z dziećmi, no a tutaj po prostu dojazd na wyniki finansowe. Okazuje się, że jak się zdrową organizację zbuduje, to to się też opłaca od strony ekonomicznej.
Czyli mówisz, że opłaca się mieć różne cechy u pracowników, a w takim razie jakich cech brakuje młodemu pokoleniu teraz, które ty możesz zaobserwować, które właśnie wchodzi na rynek pracy?
Dokładnie tak. Ja nie powiedziałabym, że ym, są jakieś cechy, których brakuje, no bo wiecie, to zawsze tak jest. Jak się znajdzie, jest nawet taka anegdota, że jak się znajdzie w starej jaskini y, gdzieś tam jeszcze przed naszą erą y, jakieś tam pierwsze napisy, no to, to były napisy pod tytułem młode pokolenie jest beznadziejne i nic nie osiągnie. Nie? Zawsze tak jest, że starsze pokolenia narzekają na młodsze, no bo jest przełamanie, jest jakaś różnica.
Nie? No i tak samo było, jak boomerzy wychowywali milenialsów, no ja akurat jestem milenialsem. I w moim pokoleniu było tak, że po prostu posiadanie rzeczy i taka no, kultura wpierdolu, no to było właśnie coś, co no, no było naszym modem, nie? To znaczy my pracowaliśmy po to, żeby osiągać rzeczy. I my teraz jesteśmy menadżerami, to jest takie pokolenie trzydzieści czterdzieści plus, no i to najmłodsze pokolenie, czyli Gen Z tak zwane, i zaraz wchodzi alfa na rynek, to jest pokolenie, które ma średnio zupełnie inne cechy, nie? Czyli jakby praca jest narzędziem do dobrego życia, a nie celem samym w sobie. Nie? Jakby posiadanie nie jest celem samym w sobie. Oczywiście uśredniam, nie? No bo tutaj zawsze jak mówię takie rzeczy i opowiadam jakieś takie wnioski generalne, to ktoś mówi, przepraszam, moi studenci na przykład na uniwersytecie tak robią, y, przepraszam, ja tak nie mam, to jest nieprawda, nie? No of course, jakby będzie, no krzywa Gaussa tak wygląda, że jest większość ludzi, no i na tym opiera się generalizacja i standard. No więc standard jest właśnie taki. No i oczywiście, że milenialsi, czyli moje pokolenie mówi, no dobra, no ale to co, wy nie chcecie razem z nami po prostu po czternaście godzin dziennie dalać? Jak to jest możliwe? Nie, no, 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 no nie chcę, no, no nie chcę pokolenie Z i to jest też zrozumiałe od takiej strony, że no po pierwsze nie musi, nie? No bo jakby już wychowywało się w dobrobycie, więc to jest zrozumiałe od strony ekonomicznej i psychologicznej, ale też jest tak, że ma na przykład dużo większe przywiązanie do wykluczania albo na przykład do natury, nie?
Mhm.
Że jeśli mówimy na przykład w organizacjach, ktoś mówi, no jakie tutaj piękne panie, jak miło, może panie nam zrobią kawkę, to Gen Z-ka się pierwsza odezwie i powie, że no może to nie jest taki styl, którym mówimy do kobiet. Milenialsi nie zawsze się odezwą, boomerzy się nigdy nie odezwą w takim obszarze, nie? Więc jakby to nie jest tak, że komuś czegoś brakuje, tylko to są inne kompetencje, ale rzeczywiście ta krytyka wobec Gen Z-ki jest gigantyczna. Nie? W sensie takim, że moje pokolenie jest przyzwyczajone do innego standardu pracy, ma dużo wyższe oczekiwania, i, znaczy wyższe, inne, nie? To znaczy dla nas lojalność i takie podejście, że po prostu jak się, jak trzeba, to się siedzi, ym, i no, no to, to jest normalne, nie? I y, zrozumienie tego, że na przykład ktoś wychodzi o osiemnastej, bo ma jogę, no to jaką ty masz jogę, nie? Po prostu wyjdziesz, jak skończymy. Nie? I żeby się tego nauczyć, i naturalne jest to też od takiej strony psychologicznej, naturalne jest to, że jest opór u tych, u tych menadżerów z mojego pokolenia. Więc zanim się to przełamie i zanim rzeczywiście Gen Z-ka wniesie to, to nowe, no bo ten właśnie balans, ja nie lubię w ogóle work-life balance, wolę tam work-life fit, nie? Czyli elastyczność, dopasowywanie, jak tam sobie kto chce, jesteśmy wolnymi, dorosłymi ludźmi i tak powinniśmy robić. No i to jest coś, co Gen Z-ka wnosi, więc pewnych cech zdaniem milenialsów brakuje Gen Z-ce, ale też bardzo dużo nowych, pożytecznych cech, których my na przykład nie mamy, Gen Z-ka wnosi, dlatego że no, gdyby długo tak pracować, znaczy gdyby kolejne pokolenia tak pracowały jak milenialsi, no to burnouty, wypalenie ym, i to taka, jakby terapia nie jest niczym złym.
Mhm.
No ja też jestem psychologiem z wykształcenia i to nie, to nie chodzi o to, że wszyscy chodzą na terapię i to źle, ale jakby problemy, które ma moje pokolenie związane z samooceną, związane właśnie z y, patologiczną relacją z pracą, są gigantyczne. To, co jest do przewalczenia, jest gigantyczne. I jeśli ta nowa fala tego nie zmieni, no to no moje pokolenie naprawdę dostało już w kość i będzie jeszcze trudniej. Więc no, trzeba się tutaj uzupełnić i sobie jedno drugie od, od, może się nauczyć wzajemnie bardzo dużo.
Mhm. A mówimy o tych różnicach i o tym, że tak naprawdę nie ma tych złych cech, ale jakby jak według ciebie, jako że tak naprawdę ty zatrudniałaś miliony, może nie miliony, nie wiem, nie mam pojęcia ile.
Dojechałam ostatnio do ośmiuset tysięcy ludzi zatrudnionych.
Okej, no to zatrudniłaś osiemset tysięcy ludzi, <laughs> więc y, jaki jest według ciebie taki pracownik jakby idealny, w sensie jaki on, nie wiem, jakie cechy posiada na przykład?
Muszę to zaktualizować. Mhm.
Co jest jakby takie, co jest poszukiwane w ogóle w pracownikach, jakby czego chcą pracodawcy tak naprawdę?
Mhm. Mhm. To jest, myślę i myślę, że to jest międzypokoleniowe. To znaczy, to nie jest tak, że wszyscy będą oczekiwać tego, żeby zasuwać strasznie dużo, tylko to, żeby można było coś oddać osobie, z którą się pracuje.
Mhm.
Czyli to jest, jak popatrzymy sobie ze, ze strony pracodawcy albo w ogóle ze strony menadżera, na przykład w jakiejś większej organizacji, który ma, nie wiem, piętnaście osób w zespole i każda z tych osób ma też osoby w zespole. No to największym problemem jest to, żeby nie tylko przekazać komuś zadanie i potem chodzić, rozliczać, prosić, tylko ja ci oddaję ten temat i ty to robisz.
Mhm.
Nie? To znaczy to, żeby nie musieć za kimś ganiać, żeby nie musieć kogoś sprawdzać, no bo każde sprawdzanie, każdy micromanagement zajmuje czas, a ludzie nie mają tego czasu.
No tak.
To znaczy ludzie chcieliby pracować z takimi pracownikami, którzy biorą na siebie rzeczy i wracają z wynikiem. Nie?
Mhm.
I to jest coś, co jest możliwe tylko przy dobrym onboardingu. I to bez względu na to, czy zaczynasz, czy robisz nowy projekt, bardzo duże jest czasami oczekiwanie, że ty wejdziesz i zrobisz wszystko sam lub sama. No tylko, że nie da się tego zrobić, no bo nie masz kontekstu. Już nie masz wiedzy, to już tam druga rzecz, nie? Ale jakby czasami brakuje tego wstępu i to jest druga cecha, której bardzo potrzeba. Pytanie, nie? To znaczy to, że ktoś nie, na przykład nie rozumie zasad działania, nie wie czegoś, nie zna, nie, jakby nie skumał na przykład, o co chodzi, co ma zrobić, jakie, jaki jest cel i nie zadaje pytań.
Mhm.
Czyli jakby kończymy na przykład, nie, mija deadline, jest do piątku, trzeba coś zrobić i ktoś przychodzi w piątek i mówi, no ja tego nie mam, bo ja nie wiedziałam, jak to zrobić. To jest po prostu, to jest killer, nie? W sensie to jest coś, co sprawia, że po prostu opadają ci ręce i mówisz, to czemu nie mówiłeś?
Mhm.
A bo myślałem, że sobie może poradzę.
Nie? I jakby z takimi ludźmi się nie da pracować, nie? No bo to, to, że raz ktoś tak zrobi, no to spoko, nie? Ale kolejny raz po prostu nie możesz komuś ani oddać, ani zaufać. To jest taka druga cecha, a takie top trzy, trzecia cecha, o której bym powiedziała, to jest feedbackowalność. To znaczy nie ma nic gorszego niż praca z ludźmi z wielkim ego. Jak mi się zrymowało w ogóle niecelowo. E, w sensie, że...
Będzie tytuł, tytuł odcinka.
No właśnie, a to dobre było. E, ale totalnie, nie? Że po prostu ym, każdy może się pomylić, każdy może czegoś nie wiedzieć, może po prostu potrzebować dodatkowych właśnie informacji, osób, czegokolwiek. No i jak ktoś nie przyjmuje, to znaczy mówi, nie, no ale ja to albo się tłumaczy, albo atakuje, albo słucha, ale nic nie zmienia. Nie, to znaczy świat jest tak zmienny, wow, odkrycie Ameryki, że ym, po prostu jak ktoś nie słucha informacji, nie modyfikuje swoich zachowań, no to po prostu wypadnie, nie? I z takimi ludźmi też pracodawcy nie chcą działać, no bo to jest po prostu kłopotliwe. Musisz mówić sto razy to samo i to się nie spina.
Mówiłaś wcześniej też o psychologii, sama też skończyłaś psychologię. Jest to niesamowicie oblegany kierunek w tej chwili na studiach, ma wyższe progi nawet niż medycyna. Um, tak.
Jest tak?
Nie, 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 nie ma, nie ma jeszcze.
E...
Sprawdzałam, ja ostatnio sprawdzałam. Ale ma wyższe progi niż prawo.
No, o, niż prawo, przepraszam. Um, <clears throat> więc jest niesamowicie oblegany kierunek. Um, czy można coś po tym robić, e, coś innego niż no właśnie terapię czy psychoterapię jakąś?
Och Boże, tak, bardzo wspaniale, że zadajesz to pytanie, ponieważ ja byłam Ym... na studiach w takim czasie, kiedy większość moich, ja studiowałam na U J w Krakowie ym, i ym, to był wtedy chyba, nie wiem, czy pierwszy, czy drugi kierunek i tam no, po prostu było podobno, wiecie, jak to z elitarnością studiów, nie? To więcej opowieści niż prawdy. No ale generalnie tak jest, że no tam była po prostu no, tam jakaś wąska grupa ludzi na tych studiach i, i mała. No i rzeczywiście było tak, że ta opowieść była o tym, że psychologowie są po to, żeby pomagać ludziom. Natomiast jest, było takie założenie, że pomaga się ludziom zaburzonym, chorym, nie?
Mhm.
Czyli ludźmi z zaburzeniami psychicznymi, szpitale, terapia i tak dalej. Ja byłam jedną z trzech osób na roku, które mówiły, że ja nie chcę pracować z ludźmi zaburzonymi, bo w biznesie jest tyle problemów, y, narcyzmy, psychopatie, y, no sama w ogóle psychologiczna ciemna triada, nie? Czyli to, jak dużo jest psychopatów w biznesie i jak bardzo oni są successful, to jest w ogóle osobny temat. Jest na ten temat kilka dobrych doktoratów w Europie. I to jest tak ciekawe, a jednocześnie tak potrzeba tam wiedzy psychologicznej, że dla mnie to był absurd. I ja dzisiaj wracam, no bo też wykładam na, na kilku uczelniach teraz, no i y, rozmawiam na przykład ze studentami swojego dawnego kierunku i widzę, że ta proporcja się zmienia, ale bardzo powoli. Znaczy nadal ludzie chcą zajmować się terapią albo pracować w szpitalach. Dlaczego? W sensie Jest tyle problemów u ludzi tak zwanych zdrowych albo no, funkcjonujących w społeczeństwie, jakbyśmy to powiedzieli poprawnie po psychologicznemu, że to jest, dla mnie to jest niepojęte. W sensie jest tyle roboty w psychologii biznesu, jest tyle potrzeby, wiecie, jakby zrozumienia mechanizmu, znaczy jak człowiek działa, ale nie po to, żeby sobie być taką, wiecie, ciotką na kanapie, która mówi, o, człowiek jest taki ciekawy, nie? To nie jest o tym. To jest o tym, że po prostu organizacje potrzebują, żeby zaplanować sobie zachowania ludzi, no to trzeba umieć je przeczytać. To znaczy, jak wyrzucisz y, z firmy dwadzieścia osób w dany sposób, to może być tak, że to będzie dobra reakcja i jesteś w stanie cywilizowanie to przeprowadzić, a może być tak, że zrobisz to samo w zły sposób od strony komunikacji, konwersacji i potraktowania tych ludzi i to będzie fatalne i zniszczy ci to firmę. I to jest, mówi się, to jest tylko komunikacja. Znaczy nie ma nic ważniejszego, jeśli chodzi o budowanie biznesu. Nie? I jakby pomijając już wszystkie kwestie tego, na przykład jak się zarządza, że jak się daje zadania, to trzeba je też odebrać, ale jednocześnie nie można być micromanagerem, nie można być, nie można komuś stać nad głową, ale trzeba uczciwie rozliczyć, bo jak się nie rozlicza ludzi, no to wtedy oni mają takie poczucie, że robią to po nic. To są trudne rzeczy od takiej strony ludzkiej, nie? I to, że to się opłaca i to w, jakby wjeżdża w obszar efektywności biznesu, no to to jest coś, co trzeba zrozumieć, wiedząc, jak psychologicznie człowiek jest zbudowany. I to jest, ta, tam jest morze roboty i rzeczywiście tak jest, że jak my na przykład, mm, moja firma H R Hints, która się zajmuje no, dawaniem ludzi do organizacji w takim sensie, że nie tylko rekrutowaniem, ale my też wchodzimy jako szefowie H R-u, no i widać to, że psychologowie są najlepszymi H R-owcami. Nie? No bo to nie chodzi o to, żeby właśnie być taką czyjąś koleżanką, kolegą. Nie? To nie chodzi o to, żeby kogoś poklepać po ramieniu, powiedzieć, słuchaj, będzie dobrze. To nie jest twoja znajoma w pracy. To jest człowiek, który jest po stronie biznesu i ma ci pomóc. Ma ci dać narzędzia do tego, żeby na przykład komunikacyjnie coś lepiej przeprowadzić. Jeśli on nie będzie mieć wiedzy psychologicznej, jak działa człowiek, to to nie zrobi tego. Nie? I wiecie, potem jest, są problemy takie z H R-owcami, że oni na przykład osiągają cele ym, takie H R-owe, y, chodząc na przykład z pracownikami na drinka po pracy, bo na przykład, nie wiem, nie potrafią inaczej zbudować relacji, nie? I, no i to rodzi patologię, nie? Więc jakby im więcej psychologów w H R-ze, tym lepiej. Oczywiście znowu generalizuję. Są ludzie, którzy są świetnymi H R-owcami, nie są po psychologii, wiadomka, ale no większość jest ewidentna.
Przedstawiasz tutaj e, ten, tą psychologię w biznesie, w sensie ten takiej specjalizację później, jako takie idealną rzecz, jeśli tak mogę się pos- e, tak zinterpretować, ale, em, ale dla kogo to jest taki dobry kierunek?
Totalnie tak. Promuję to. Mówię wprost.
W sensie, kim ja musiałbym być, żeby tam się odnaleźć?
Ym, trzy cechy znowu. Y, z jednej strony analityczność, czyli mm, bardzo w psychologii biznesu przydaje się oddzielenie kwestii emocjonalno-relacyjnych od tego, co się wydarzyło. Bardzo często psycholog pełni taką rolę w organizacji i w ogóle H R-owiec, żeby powiedzieć, dobra, rozumiem, że tak się czujesz i rozumiem, że na przykład jest jakaś sytuacja histeryczna, jest jakiś problem, konflikt, że coś eskaluje, jest bardzo kłopotliwe, Ale zobaczmy, co się wydarzyło. Na poziomie faktów jesteśmy tu, tu, tu i tu.
Mhm.
Pracownik nie dostarczył tego, menadżer nie dał mu feedbacku, jesteśmy w takiej sytuacji. Czyli jakby zrobienie kroku do tyłu i powiedzenie spoko, jesteśmy w takim i takim momencie, nie? Jakby taka konkretyzacja, żeby to zrobić, trzeba mieć bardzo wysokie umiejętności analityczne. Druga rzecz to jest dość kłopotliwe, bo to rzadko, rzadko się współdzieli, ale można to wypracować. To nie jest talent wrodzony, tylko to się wypracowuje. To jest synteza z kolei, nie? Czyli to, że widzisz szereg mechanizmów i mówisz, ten zespół działa tak, tak, tak i tak i to zwykle nie działa. Czyli można powiedzieć o tym zespole, że jest taki i taki. Czyli umiejętność wyciągania wniosków. Nie? To jest tak jak często na przykład ja dostaję takie pytania o trendy, nie? To znaczy, co jest, nie wiem, teraz największym problemem? I H R-owcy mówią, a to zależy, ludzie są różni, to w każdej firmie inaczej. Nieprawda. To znaczy są takie rzeczy, które się powtarzają w organizacjach. Jak widać na przykład jak badamy poziom toksyczności ludzi, albo jak badamy zły management, da się to zdefiniować, da się to wystandaryzować, nie? Więc to, żeby rzeczywiście umieć wyciągnąć wniosek, to jest bardzo ważna rzecz. I trzecia cecha, o której bym powiedziała, to jest umiejętność, ale też nawet jak nie ma się jeszcze tej umiejętności, to w ogóle zainteresowanie tym, żeby postawić się w cudzych butach. Czyli to jest yy, coś...
Empatia taka trochę.
Empatia, dokładnie. To znaczy ja w ogóle y, jestem milenialsem, więc ja jestem dzieckiem pana Kleksa starego. Jak zobaczyłam to, co jest głównym motywem nowego pana Kleksa, abstrahując od tego, jak ten film jest zrobiony, że zasnęłam na nim dwa razy i tak dalej, y, no jakby to, że tam ten film realnie jako główny motyw ma empatię, to jest kompetencja, nie lubię tego zwrotu, kompetencja przyszłości, ale to jest totalnie o tym.
Starego.
To znaczy, żeby umieć zrobić ćwiczenie pod tytułem, a jak on to odbierze? A jak ja tak powiem, to jak on to odbierze? I to nie jest w ogóle o tym, że o Boże, teraz będę ca- cały świat po prostu tulić i, i jestem taki empatyczny, tylko to jest, to jest ćwiczenie intelektualne. To jest o tym, żeby po prostu powiedzieć, dobra, czyli jeśli ym, widzę, że zachował się dwa razy w taki sposób, no to rozumiem, że jego motywacja jest taka.
Mhm.
Nie? I to nie jest jakaś wielka filozofia, to jest proste, tylko trzeba ćwiczyć to. Nie? Więc ta empatia i umiejętność stawiania się w cudzych butach, ale wiecie, nie w taki sposób płaczliwy, nie taki, że po prostu czasami mamy taki problem w H R-ze, że po prostu ktoś nieba by przychylił i po prostu serce rozdarte, o matko, jak ktoś cierpi, tylko że jeśli będziesz się nad kimś litować, jeśli będziesz się nad kimś pochylać, to nie będziesz mógł mu realnie pomóc w organizacji.
Mhm.
No bo trzeba czasami nazwać to, co się stało, wprowadzić mechanizm, no i po prostu mierzyć, liczyć efekt. Nie? A jak będziesz płakać razem z kimś, to nie dość, że stracisz czas, to jeszcze nie pomożesz.
Czyli taka racjonalność i obiektywność, tak właściwie.
Jak najbardziej tak, dokładnie.
A tak patrząc trochę z tej drugiej strony, właśnie od strony tych pracodawców, H R-owców i tak dalej, E, no my jesteśmy ludźmi, którzy tam będą wchodzić na rynek za kilka lat, można tak powiedzieć, i pewnie nasi odbiorcy albo już wchodzą na rynek, albo też są w podobnej sytuacji do nas. I jakby jak dostać tą swoją wymarzoną pracę i na przykład co my w naszym wieku już powinniśmy robić, żeby się jakby przybliżyć do tego celu i żeby sobie pomóc.
Mhm.
I żeby sobie jakoś tam zaplusować sobie z przyszłości, <laughs> można tak powiedzieć.
Mhm. To, czego się trzeba uczyć moim zdaniem jak najwcześniej, to trzeba się uczyć tak zwanego zarządzania projektami, jak to byśmy powiedzieli po, po biznesowemu, nie?
Mhm.
Czyli robienia różnych rzeczy w krótkim czasie. Jak widzimy na przykład, co, jak zatrudniamy juniorów, jak widzimy ludzi, którzy są na studiach i ich zatrudniamy, to wiecie, patrzymy na to, jakie aktywności studenckie albo pozazadaniowe ludzie mają. Jak ktoś jest na przykład w kole naukowym, jak ktoś, nie wiem, chodził do szkoły muzycznej, jak ktoś po prostu robił, nie wiem, gra w tenisa, w golfa, whatever, wyprowadza psy za pieniądze, cokolwiek. Znaczy, jeśli jesteś w stanie robić więcej niż jedną rzecz, to jest szansa, że jesteś dobrze zorganizowany, zorganizowana. I jak masz rzeczywiście poukładane, to znaczy, to nie chodzi o to, że musisz mieć jakąś wiedzę. Przecież ludzi nie zatrudnia się po kompetencjach twardych w pierwszej pracy. Nie, to nie jest o tym, że musisz coś umieć. I to jest o tym, że musisz mieć wysoki potencjał. Wysoki potencjał bierze się z dobrej organizacji pracy, z samodyscypliny i do takiej samodyscypliny na zasadzie, jak się z kimś umawiasz, to dowozisz do piątku, nie? W sensie warto się ćwiczyć w takim, w takiej terminowości, dlatego że bardzo wiele osób na tym przegrywa. To jest zdumiewające. Jak na przykład moi koledzy, którzy są inwestorami, koledzy i koleżanki, oni mówią, są młodzi ludzie, którzy wysyłają jakieś tam swoje dokumenty, żeby dostać finansowanie. I oni odpowiadają na to, dobra, no to wyślij mi tam, to się nazywa pitch deck, nie? Czyli wyślij mi po prostu sw- sw- swój dokument. No i na przykład ktoś czeka, dwa, inwestor czeka dwa tygodnie na dokument. Nie? On mówi, jakby to ty przyszedłeś, ale to ty dzwonisz, nie? W sensie to ty coś chciałeś. Ja cię teraz gonię, serio? Nie? I, I to jest osiemdziesiąt procent przypadków. Nie? Czyli można wygrać bardzo łatwo po prostu na tym, że się szybko i sprawnie komunikujesz. A jesteś w stanie się komunikować szybko i sprawnie, jak jesteś dobrze zorganizowany. Period, nie? Jakby to jest, to jest o tym.
Mhm. A jeszcze tak może kończąc, e, dla ludzi, którzy już tej pracy szukają i są właśnie na tym etapie tych poszukiwań, e, jakby co zrobić, żeby ją znaleźć, w sensie jak się zaprezentować, już oprócz tego, co mówiliśmy, jakby na co tak naprawdę, co jest takim głównym, no główną rzeczą, na którą pracodawcy po prostu patrzą. I czy to jest, nie wiem, właśnie jakieś doświadczenie, jakieś studia, czy właśnie, nie wiem, jakieś projekty i tak dalej.
Mhm.
Na pewno dodatkowe projekty, czyli to właśnie to, to, o czym rozmawialiśmy teraz, ale dodatkowo poza tym, co sobie powiedzieliśmy, na pewno duże znaczenie będzie miało to, jak, wy, jakby, jak wyróżnisz się, jak się pokażesz na tle innych, a to tak naprawdę możesz osiągnąć no bullshit communication.
Mhm.
Nie? Czyli po prostu jak napiszesz sobie y, młody, dynamiczny, zainteresowany filmem, książką i czymś tam, to myślisz sobie, ci rekruterzy po drugiej stronie, znowu to jest ćwiczenie we wchodzeniu w cudze buty, nie? Czyli co, czy, co potrzebuje y, zobaczyć rekruter, żeby wybrać mnie spośród siedemdziesięciu innych C V.
Mhm. Mhm.
Naprawdę jak zobaczysz, że po prostu twoim zainteresowaniem jest dobry film, dobra książka, to naprawdę to się nie stanie.
Picie herbatki.
Picie herbatki i po prostu jakby jakaś zajawkowość, nie? W sensie, jak naprawdę nie masz żadnej pracy, którą się możesz pochwalić, albo nic nie robiłeś, nie robiłaś, no to jakie masz zajawki?
Mhm.
Albo na przykład czego się nauczyłeś, nie?
Mhm.
Jakby jakie masz cechy, ale nie jakie masz cechy, że jesteś młody, dynamiczny i chętny do pracy, tylko na przykład, nie wiem, że potrafisz szybko, nie wiem, zmieniać kontekst, albo że potrafisz się skupić ponadprzeciętnie, nie?
Okej.
Albo że potrafisz, nie wiem, na przykład wymienić trzy sukcesy, ale to nie są takie sukcesy, to nie musi być nic spektakularnego. To może być po prostu o tym, że jesteś w stanie ogarnąć dużą część materiału, albo robiłeś bardzo trudny projekt, robiłaś, no i po prostu uratowałeś go w ostatniej chwili.
Mhm.
I to, i to jest o tym, nie? W sensie takim jakby, co mi jesteś w stanie pokazać, że dowozisz, to znaczy, że jesteś godzien, godna zaufania, no i jak ogarniasz na takim poziomie, że ja po prostu mogę być spokojny, że jak ci dam, nie wiem, dwa projekty, to po prostu nie zostanę gruzów i zgliszcz następnego dnia. Nie, to jest tylko o tym, jakby menadżerowie chcą tylko tego w każdej firmie.
Młodzi ludzie bardzo lubią pieniądze i ogólnie widzą do tego ścieżki, widzą, widzą tylko do tego dwie ścieżki, albo lekarz, a, albo prawnik.
To zupełnie inaczej niż starzy ludzie, zupełnie.
No to prawda. Jeszcze ekonomista.
E, Jak sama, albo jeszcze ekonomista. Jak sama mówiłaś, e, jak sama mówiłaś, mm, zatrudniłaś ponad osiemset tysięcy osób, mega dużo. E, powiedz mi, wiadomo, nie sama, ale jakie inne jeszcze są, o których tacy, taki, taki przeciętny człowiek jak ja na przykład nie wiedzą, że no, zaskakująco dużo można tutaj zarabiać?
A to nie sama oczywiście, zespoły, którymi zarządzałam też, nie? Mhm. Ym, chciałam w ogóle zdementować plotkę o prawnikach. To znaczy, y, jeśli macie przekonanie, że prawnicy dużo zarabiają, to jest to częściowa prawda. To znaczy, ja wychowałam się w, w takim pokoleniu, gdzie rzeczywiście y, psychologia wtedy też była bardzo pożądana i, i, i też dużo ludzi się tym jarało, ale właśnie medycyna, prawo i psychologia to było totalnie po prostu to, na co wszyscy szli ode mnie, ode mnie z klasy, ze szkoły. No i prawnicy skończyli najgorzej. To znaczy naprawdę jakby jest tak duża, ym, duże ryzyko, że po prostu przez pierwszych dziesięć lat będziesz zasuwać po prostu za trzy koła, jakby nie mówię, że trzy koła to dużo czy mało, ale jakby musisz bardzo dużo zrobić, jeśli nie masz koneksji, jeśli nie masz rodziny prawniczej, Po prostu dochodzenie do kariery to jest ogrom czasu. I oczywiście, jeśli masz wysoką rezyliencję, jeśli jesteś odporny, go, możesz zasuwać i godzisz się z tym, że dopiero po piętnastu latach jesteś w stanie po prostu zarobić na cokolwiek. Większość ludzi tego, tego nie wyrabia, nie? W sensie takim, że bardzo długo trwa to budowanie tak zwanej kariery. Bardzo dobrze dzisiaj konwertują, czyli opłacają się takie kierunki, które są kierunkami biomedycznymi. I to nie chodzi o medycynę, medycynę, ale wszystkie takie rzeczy związane z roślinami, z naturą, wszystkie takie uniwersytety, na przykład w moich czasach, uniwersytety przyrodnicze, rolnicze, to był jakiś żart w ogóle. Nie? A, a teraz, jak ludzie, jak patrzymy na absolwentów, badania roślin, jakieś tam, ja nawet nie znam tych słów, bo się kompletnie się nie znam na tym, ale jak na przykład patrzymy na rynek, kto jest poszukiwany, jest tyle pracy związanej właśnie czy z jakimiś nawozami, czy z jakimś znajdowaniem alternatyw dla natury, zdrowa żywność, jakby jest tego mnóstwo, jest tego cała masa. Bardzo fajnym też takim po- połączeniem jest na przykład kognitywistyka. Nie? Jakby nie znam nikogo, kto skończył kognitywistykę i nie ma dobrej pracy. A znam bardzo dużo ludzi, no bo to, to jest jakby pokrewny gdzieś tam do, do psychologii obszar. I rzeczywiście jest tak, że ym, kognitywistyka to jest trochę filozofii, trochę psychologii, no ale to jest bardziej o tym, w jaki sposób myślisz, nie? To znaczy, jaką masz kminę. I to są ludzie, którzy są dzisiaj dyrektorami kreatywnymi, ale to są też ludzie, którzy prowadzą swoje biznesy. To są też ludzie, którzy potrafią po prostu dwa do dwóch dodać i to, i to ma duży sens. Wszystkie takie kierunki związane z matematyką, z analityką.
Mhm.
Wszystkie takie kierunki, gdzie możesz, gdzie jakby jesteś w stanie zarówno iść do korporacji, ale też logicznie przedstawiać wnioski, zrobić analizę i po trzech latach mieć super pozycję. Nie? Jakby cały taki obszar matematyczno, fizyczno, analityczny, to, to są super kierunki.
Okej. I myślę, że tym informatywnym bardzo mocno akcentem już dochodzimy powoli do końca. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
E, przyjemność po naszej stronie oczywiście.
Bardzo dziękuję, po mojej również.
I mamy nadzieję, że jeszcze kiedyś uda nam się porozmawiać.
Oczywiście. Tak samo.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie, wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy.